Dzień dobry, kochani. Chciałam Was dzisiaj powitać fragmentem z Psalmu 118, który mówi, posłuchajcie. Oto dzień, który Pan uczynił. Weselmy się i radujmy się w nim. Już wiecie, o czym będziemy mówić. Będziemy dziś mówić o radości. Wiecie, że w Biblii radość lub wyrazy związane z radością, czyli radujcie się, jest użyte ponad 450 razy. Czyli jest to tak bardzo ważne. Na pewno wokół siebie widzieliście często ludzi, którzy się śmieją, którzy wyglądają na ludzi radosnych. Ale nie zawsze jest to radość trwała. Kiedy ja byłam jeszcze człowiekiem, który nie znał Pana Jezusa, to miałam takie dwa stany. Pierwszy stan to był śmiech, a drugi stan to był płacz. I nic poza tym, kochani. I w nocy wypłakiwałam w poduszkę litry łez, dlatego że w moim sercu nie było Boga, który daje radość. Wiecie, co Biblia mówi o Panu Jezusie? Mówi, że to był najbardziej radosny człowiek na świecie. W liście do Hebrajczyków, w pierwszym rozdziale, w 9 wersecie jest napisane: Umiłowałeś sprawiedliwość, a znienawidziłeś nieprawość. Dlatego namaścił cię, o Boże, Bóg Twój, olejkiem wesela, jak żadnego z towarzyszy Twoich. Widzicie, Pan Jezus nienawidził grzechu, nienawidził złych rzeczy. Dlatego to, co mu zostało, to radość, bo radość wlał w jego serce Ojciec, wlał w jego serce Bóg. I Pan Jezus był cały czas zadowolony, był cały czas radosny. A słuchajcie, czy może tak się zdarzyć w życiu, że człowiek nie jest radosny, że jest smutny? Oczywiście, czasami tak się może zdarzyć nawet ludziom, którzy są narodzeni na nowo. I chciałabym wam przeczytać pewien fragment z Biblii, który mówi o takiej kobiecie, która na początku nie była zbyt radosna. Na pewno słyszeliście o kimś takim, kto był mamą Samuela, a była to Anna, kochani. I teraz posłuchajcie, Anna chciała bardzo mieć synka, chciała bardzo mocno mieć dziecko. Chodziła do świątyni i prosiła Pana Boga, płakała bardzo długo. Corocznie tam przychodzili, czyli być może było to wiele lat. I pierwszy rozdział, 10 werset mówi: z goryczą w duszy modliła się ona do Pana i bardzo płakała. Czyli nie była wtedy radosna, nie była wesoła, ale, kochani, Bóg to zmienił, ponieważ w drugim rozdziale już słowo mówi co innego. I modliła się Anna i rzekła: weseli się serce moje w Panu.
Wiecie, że ona zostawiła swojego synka, który miał może około 2 lat, kiedy odstawiła go od piersi, zostawiła w świątyni. Tak normalnie człowiek nie cieszyłby się z tego, że dziecko zostaje gdzieś samo i dopiero za rok mama może go spotkać. Ale Anna wiedziała, że z Samuelem jest Pan Bóg. I dlatego zobaczcie, weseli się serce moje, bardzo się z tego cieszyła. Radość, radość była w jej sercu, że mogła dać swojego syna na służbę dla Boga. Inną taką osobą, która pokazuje nam, co to znaczy Boża radość, był Dawid. Kiedy Dawid, słuchajcie, sprowadzał arkę, Arkę Przymierza, która symbolizowała Bożą chwałę, zobaczcie, co on robił. A gdy doniesiono królowi Dawidowi, Pan błogosławi domowi Obeda Edomczyka, czyli tam, gdzie wcześniej była arka, i wszystkiemu, co do niego należy, ze względu na skrzynię Bożą, wyruszył Dawid i sprowadził skrzynię Bożą z domu Obeda Edomczyka do miasta Dawida z radością. Zobaczcie, jak on sprowadzał arkę. Z radością. Tańczył też Dawid z całej siły przed Panem, odziany zaś był w lniany efod, czyli w takie lniane ubranie. I sprowadził Dawid wraz z całym domem Izraela skrzynię Pana wśród okrzyków i donośnego trąbienia. Dawid pozbył się szat królewskich, miał tylko takie lnianą jakąś tam suknię na sobie i cieszył się, że Boża chwała zamieszka w jego mieście. I tańczył z całej siły i radował się. I wiecie, że w psalmach, które napisał Dawid, jest najwięcej, najwięcej fragmentów o radości. I możecie sobie, już nie będę ich wszystkich czytać, ale możecie sobie zapisać te psalmy. To jest psalm 118, 24 werset, 16, 11 werset, 40, 17 werset, 149, 2 i 5 werset, 35, 9 werset. Czyli słuchajcie, człowiek, który ma Bożą radość, nigdy nie jest smutny, choć czasami może się zdarzyć, to nie trwa to długo, dlatego że Bóg dał nam pocieszyciela, którym jest Duch Święty. Pocieszyciel co robi? Pociesza, oczywiście daje radość, nawet wtedy, kiedy pojawiają się trudne sytuacje, to pocieszyciel przychodzi i sprawia, że chce nam się tańczyć, że chce nam się chwalić Boga. Popatrzcie na tego człowieka, którego ja tutaj zrobiłam. On nie wygląda na jakiegoś chłopca, czy na jakiegoś, nie wiem, pana w starszym wieku. To młody mężczyzna, biznesmen, który, słuchajcie, cieszy się i mówi: radość Pana jest moją siłą. Dlaczego? Dlatego, że on zna Pana Jezusa, dlatego, że Pocieszyciel jest w jego sercu. I kiedy Pocieszyciel jest w naszym sercu, my nie mamy takiej buzi, wiecie, takiej smutnej, tylko każda buźka jest rozradowana. Cieszymy się, że mamy takiego cudownego Zbawiciela. I kochani, Ja tutaj zrobiłam sobie taką tabliczkę, na której jest napisane Jezus, radość, szczęście. I to jest taka drabinka. Kiedy my poznajemy Pana Jezusa i wiemy, że On jest najbardziej radosny, bo Bóg pomazał Go olejkiem radości, to wtedy cały czas towarzyszy nam radość. Nawet w momentach, kiedy jest troszkę trudniej. Przechodzimy ten czas, tak jak Anna, i zaczynamy się weselić, zaczynamy się radować. I to nam daje co? To nam daje, kochani, szczęście. Szczęście. A skąd ja to wiem? Dlatego, że tak mówi Boże Słowo. Popatrzcie. Lecz moim szczęściem być blisko Boga. Moim szczęściem, nie tylko moim szczęściem jest mieć rodzinę, nie tylko moim szczęściem mieć piękny dom czy samochód, ale przede wszystkim moim szczęściem być blisko Boga. I wtedy, słuchajcie, moje ciało nie może wytrzymać. Po prostu ono nie może spokojnie stać, tylko chce mu się tańczyć, chce mu się podnosić rączki do Boga i mówić: Boże, dziękuję Ci za to, że Ty zmieniłeś moje życie, że Ty otarłeś każdą łzę, że teraz mogę się cieszyć z Tobą, bo jesteś moim Panem, kochani. Dlatego zawsze, zawsze radujcie się w Bogu. Ja tutaj mam też takie, popisywałam sobie niektóre fragmenty z Biblii i szybko Wam je przeczytam. Posłuchajcie, radość jest też owocem Ducha Świętego. Jednym z owoców Ducha Świętego. Więc po prostu mamy to. To jest dar. I nigdy tego nikomu nie oddamy. Nie oddamy żadnemu przeciwnikowi. Posłuchajcie jeszcze, co mówi Boże Słowo. Radujcie się w Panu zawsze. Powtarzam, radujcie się. Powtarzam, czyli święty Paweł powiedział, powtarzam, radujcie się. W obliczu Pana jest pełnia radości. Zawsze, w każdej modlitwie mojej, za wszystkich was, z radością się modląc. Czyli nawet jak Paweł się modlił o innych, to robił to z radością. I następny fragment. Lecz o co chodzi? Byle tylko wszelkimi sposobami Chrystus był zwiastowany, z tego się raduję i radować będę. Czyli będą się cieszyć, jeżeli Pan Jezus będzie znany wśród ludzi. A Bóg nadziei niechaj was napełni wszelką radością i pokojem w wierze, abyście obfitowali w nadzieję przez moc Ducha Świętego. I jeszcze jest jeden taki fragment. Bardzo się będę radował, weselić się będzie moja dusza. Zobaczcie, nie tylko będę się trochę cieszyć i trochę uśmiechać, ale bardzo będę się weselić. I tego wam życzę z całego serca, żebyście chodzili i żeby było widać, że jesteście ludźmi, którzy chodzą z Panem Jezusem, bo są pełni radości. A kiedy mamy radość, to też ją widać na twarzy. Wtedy się uśmiechamy, wtedy podnosimy rączki i mówimy: dziękuję Ci, Boże, że w Tobie mam prawdziwą radość. Nie jakąś taką, słuchajcie, głupkowatą, że ktoś powie kawała, ja hi, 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 hi. Nie, to nie jest prawdziwa radość, to nie jest trwała radość. Pamiętajcie, radość Pana Jezusa daje nam siłę, daje nam moc do życia. Więc życzę Wam tego I do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!